Komunizm to jest piękny ustrój. Takie flagi robią. Tradycyjny wietnamski kogut pod parasolem. Wietnam, ziemia niczyja i ziemia chińska. Witamy Państwa w sto siódmym dniu podróży kraju numer.
Pięć.
Kraj nazywa się Wietnam. Byliśmy w Wietnamie w zeszłym roku, ale mieliśmy dokończone sprawki i parę rachunków do wyrównania.
Z pogodą.
I udajemy się na...
Ha Giang Loop.
czyli super słynną i podobno bardzo ładną pętlę motocyklową. Cztery dni będziemy sobie jeździć po górach, łąkach, polach, nie wiem czym tam jeszcze, licząc na to, że nie złapiemy kapcia. Jedziemy pojazdem takim skurwibąkiem wielkim, sto pięćdziesiąt silnik. Żeby pojechać takim potworkiem, trzeba mieć prawo jazdy międzynarodowe, kategoria A. Albo można nie mieć i liczyć na to, że policja nie zatrzyma. Też jest to rozwiązanie, ludzie tak robią. Trochę jesteśmy opóźnieni w rozwoju.
Mamy kaca, kacusia małego. Byliśmy na piwku wietnamskim wczoraj, w wielu piwkach.
Film mi się urwał, jak leżałem w rurze.
No i wróciliśmy o drugiej. No ale niczego nie żałujemy, było dobrze.
Tak, ale teraz właśnie jest jedenasta trzydzieści.
Może trochę żałujemy. I uwaga, co jest ważne, to wszystko, co spakowałam na cztery dni.
Kanken, czyli powiedz, że jesteś backpackerką z Europy, nie mówiąc, że jesteś backpackerką z Europy. Postaramy się pokazać, jak wygląda spanie, co jemy po drodze, bo będziemy jeść raczej dobrze. Wiemy, że też można się kilku innych atrakcji spodziewać.
Ja chcę jeszcze jedną rzecz pokazać. W Wietnamie jest tak, że masz hotel albo hostel, w którym są różne atrakcje, ale jest też na przykład basen. Do tego jest mega miły pokój, śniadanie w cenie i kosztuje to wszystko.
No nie, no akurat tutaj bardzo dużo płacimy, bo to kosztuje czterdzieści pięć złotych zapłaciliśmy za dwie osoby za noc.
Tak, tak to jest w Wietnamie, jest ciężko.
osiemset tysięcy? Jesteśmy obładowani jak jakieś cygańskie dzieci.
Bo ten motocykl nie ma bagażnika czy coś.
Plecak, dron pod pachą.
Patrz, a ja sobie wzięłam taki z tym.
Z daszkiem, fajnie. Dobra, let's go. Pętla, którą robimy, startuje z miejscowości Ha Giang, położonej na północ od Hanoi, jakieś pięć godzin jazdy busem do miejscowości, w której można sobie wynająć motorek.
O Jezu, ja się będę bać.
Jest naprawdę pięknie, jest tylko my, natura i czterdzieści osób z Niemiec.
<laughs>
Na jednym skuterze wszyscy.
Fajnie.
<laughs> Fajnie.
A brakuje mi tutaj tych takich...
Sajgony.
A to jest w ogóle najlepszy wynalazek kuchni wietnamskiej. Czyli takie glony bardzo dobre.
Bardzo lubimy.
Wygląda jak taki Francuzik. Oui, oui, oh, bonjour. A atrakcja numer jeden na naszej trasie to jaskinia Lung Khuy. Najlepsza jaskinia, w jakiej byłem póki co, a dopiero weszliśmy pół minuty temu.
Takie tu są rzeczy piękne. Jak ci się podoba? Dużo ludzi?
Nie wiem, czy to dobrze widać, ale to są wszystko takie naciekowe jakieś formacje, ale akcja.
Piękne to jest. To wygląda jak wyrzeźbione ubranie. Jak taka wyrzeźbiona płachta. To jest szalone, że to jest naturalne.
Okazało się, że Justynka ma ukrytą pasję, jest geologiem.
To będzie stalagnat. Jak się połączy.
Kiedy?
Za... A ile to jest milimetrów? W sensie centymetrów.
Tu pięćdziesiąt, no czterdzieści.
Z pięćdziesiąt. Hmm, no to za pięćset lat.
Ale nie, no naprawdę, to jest najlepsza jaskinia, w jakiej byłem. Bardziej podobała mi się tylko kakaowa grota Nestle. Jaskinia Topuwa. Jeżeli ktoś będzie tutaj robił Ha Giang Loopa, to nie może jej ominąć, bo straci wiele. A to dopiero pierwszy dzień naszej przygody, to jest fajne. Ten teren tutaj, Dang Vao, obszar o powierzchni zaledwie niecałych dwóch i pół kilometra kwadratowych, zamieszkuje, uwaga, siedemnaście grup etnicznych, które mówią w ogóle różnymi językami chyba. Jest wpisany na listę ochrony kulturowej UNESCO, coś takiego. I w związku z tym jest najbardziej zróżnicowanym etnicznie obszarem na świecie. Przez to, że to jest takie zagęszczenie. No nieźle.
Pachnie kiełbaską. Oni tam robią grilla na dole.
Pachnie kiełbaską. Wiem, bo się nie... Aha. Tak, robią grilla. No i co? I przed nami jeszcze kurwa pojechania. A teraz spróbujemy drona odpalić. Juhu! Na śniadanie ryż z mięsem albo ryż z, nie...
Warzywem.
z niemięsem. Nie pada, więc jest git. Wstaliśmy wcześniej, więc też jest git. Jedziemy dalej na atrakcję. Jesteśmy w miejscowości Meo Vac, która jest na trasie pętli. Trafiliśmy na dziel- niedzielny market. Orzeszki, a jakieś suszone kiełbachy. To jest sok z trzciny cukrowej. Popularny i w Indiach, i w ogóle w innych krajach takich azjatyckich. No i w Wietnamie również.
No ale zupa zajebista. W Wietnamie je się mięso. Na potęgę. To, to ja rozumiem. Jakieś Indie pedal, yy, te wegetariańskie. Zielony kurczak? No problem. Oczywiście wszystko w sterylnych lodówkach. Możecie sobie Państwo, kochani, wyobrazić zapach, jaki tutaj panuje. Chwilkę za miejscowością Mao Wac, Mao, Mao, Ma, Meo Vac albo Mały Wat.
Meowa. Myślę, że to jest Meowa.
Po to, żeby przybliżyć ludziom te mniejszości etniczne, które sobie tutaj mieszkają w tym Wietnamie, to jedna z nich jest taką, do której sobie można wejść i ona jest chyba zaaranżowana trochę pod turystów, ale powinna to być miejscowość etniczna. Chillerka, utopia. Tradycyjny wietnamski kogut pod parasolem.
Ma normalnie wodę, jakiś tam proszek.
Tak. Słynna rzeka Nhekwe. Jeden z obowiązkowych punktów na trasie Loopa. Godzinny rejs e, rzeczką. No ona jest znana głównie z tego, że ma ładną wodę kolorową i wąwóz. Ta rzeka płynie aż do Chin. Ma prawie dwieście kilometrów długości i gdzieś tam właśnie w Chinach się kończy. Komunistyczne łódki czekają już na pasażerów. Klasa, nie no, widoczki tutaj na tej trasie są...
Jedno z najfajniejszych, jakie widzieliśmy. Pewnie co?
Tak, totalnie warto było tu wracać.
Jest pięknie. A, to jest sikalnia, okej.
Ha Giang to jest trasa krajobrazowo-widokowo-przygodowa z naciskiem na krajobraz.
Przygody i widoki.
Przygody i widoki. No tak, jeżeli chodzi o to, jakie jest nagromadzenie tego krajobrazu właśnie, to ta trasa jest mocna.
Jest wzruszająco piękna.
Drugi nocleg za nami. Trzeci dzień zaczął się deszczowo, więc mamy wymuszone opóźnienie. W takiej chacie sobie spaliśmy. Ej, pasuje ci.
Tak?
Wczoraj byliśmy na karaoke, ale nie śpiewaliśmy.
Powiedz, dlaczego nie śpiewali.
Bo wyłączyli karaoke.
W Wietnamie kocha się karaoke. Oni ciągle mają tutaj bary karaoke, które wyglądają jak kościół. Eee...
Widziałaś jeden taki.
Nie no, widziałam już z trzy.
Idziemy na śniadko, które jest blisko.
Do najlepszego miejsca na świecie. Marian nie jest zadowolony, bo tam jest wege jedzenie.
Masakra. Mieliśmy jechać, a nie jedziemy, ciągle leje, ale mamy fajne śniadanie.
Mhm.
Lipa, no bo co? Ja to nie lubię w deszczu jeździć. Nieprzyjemnie jest. No i nie będzie nic widać, nawet jeżeli byśmy pojechali, a to nie o to chodzi, żeby nie było nic widać. Dowiedziałem się dzisiaj, że jestem pulchniutki. Dzięki, mamo, to miłe. Dlatego trzeba robić kroki. Idziemy na spacer, ale też idziemy na spacer dlatego, że jeszcze pada. I to jest...
Kochamy spacery w deszczu.
I to, co jest warte odnotowania, jak już sobie spacerujemy w deszczu, to są nasze klapki.
Są nasze klapki.
Hit z północy Wietnamu to klapki marki V I P, wietnamska Balenciaga. V I P.
Najważniejsze, żeby były nie do pary.
V I P.
My ich nie kupiliśmy. Po prostu w hotelach takie dają.
Tak. W każdym takie same.
Żeby nie było.
No, idziemy po, do bankomatu po pieniądze. Po miejscowości...
Dong Van.
Kurde, my chyba jesteśmy jacyś wyjątkowi, że deszcz nam przeszkadza w tym, żeby jechać. Wszyscy sobie tutaj jeżdżą, płaszcze deszczowe wiszą.
O.
I tak się jeździ. I nikt nie ma z tym problemu, więc kur... też musimy ruszyć dupę. Dzisiaj jedziemy pod granicę z Chinami. Udając się do Wietnamu, warto być przygotowanym na to, że tutaj są wysokie prowizje przy wypłatach z bankomatu, niestety, w większości bankomatów. No i my w tym momencie nie jesteśmy w stanie znaleźć takiego, gdzie nie zapłacimy prowizji. No i przy wypłacie czterysta pięćdziesiąt trzy złote to jest około dwadzieścia złotych. No dużo, nie dużo, ale lepiej tego nie płacić. Więc jak się na przykład ma opcję wziąć ze sobą twardą walutę zagraniczną z Polski, to lepiej mieć walutę, no bo k***a, no bo tutaj się jednak używa tych pieniędzy, nie? Ile wypłaciłaś hajsu?
Trzy miliony. Zostaliśmy milionerami. Ciepło się zrobiło w ogóle.
Ciepło się zrobiło, teraz będzie parno.
To i będzie, no.
Też wietnamskiej kawy z zagęszczonym mlekiem. No. No jest mocna kawa ze słodkim mlekiem i to tyle. Kurtka przeciwdeszczowa, pokrowiec przeciwdeszczowy, buty przeciwdeszczowe.
Bardzo mało miejsca.
Jazda. Co, jest okej? A, bo ty masz ten plecak mały.
Plecak mi spada. Ale czekaj, myślę coś.
Kur... To daj go tutaj z przodu.
Schody, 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 schody. Kurwa. Ale dużo schodów. Gorsza lipa jest taka, że nie można tutaj latać dronem, a głównie po to chciałem tu przyjechać.
Nie żeby zobaczyć, żeby zrobić zdjęcie.
No co, flagę komunistyczną zobaczyć to...
Jeszcze nie ma wiatru.
Flaga wisi jak stary ch...
Mieliśmy się już nie wspinać po Nepalu.
Wspinamy się po Chinach. Nie, po Wietnamie.
W sensie po Nepalu.
No tak, teraz po Wietnamie.
No.
Socjalistyczna Republika Wietnamu. Lung Khuy. Flaga narodowa. O, jak pięknie powiewa komunistyczna flaga. Dumnie. Wznosi się niczym sukcesy komunistycznej partii. Schody, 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 schody. Komunizm to jest piękny ustrój. Takie flagi robią. La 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 la, zwycięski powstań ludu. Dobra, dojechaliśmy do granicy z Chinami. Jest okej.
O!
Nielegalni imigranci przekraczający, no to błoto jest dupne. O, k***a, ale emocje, będziemy zaraz w Chinach. Razem z naszym niemieckim przyjacielem, poznanym minutę temu. Uciekamy z Wietnamu. Wietnam, ziemia niczyja i ziemia chińska. Widać już chińskie domy, chińskie górki, chińska trawa, chiński ryż. O! Jesteśmy w Chinach, jesteśmy w Chinach. Przerwa lunchowa.
Hello.
Hello!
I'm pot.
What is this?
Uh, I'm pot. Um, tick line. Uh, one pot. Uh, one.
To dwa.
Uh, uh, two.
And rice. One.
Uh, uh, one, one line.
A ty chcesz coś?
Okay.
Mm-mm.
All right.
One, one and one.
Uh, one. Oh, okay.
Okay? Thank you.
Um, spicy chili.
Chili, yeah, yeah, chili.
Uh, chili. Yeah.
To mi się podoba. To są...
But, uh, but.
Małe kaczki. Ryż jest pieczony w takim bambusie, potem pani go rozbija.
Uh, one ticket line. Uh, ticket line.
O.
Um, potato.
A. Potato?
Oh, potato.
Biorę potato.
Uh, one.
No ale jak ja mam to zjeść? A, to są obie dla mnie.
Proszę bardzo.
O, dobra, to będzie dobre. Okej, okej. Szaszłyk. Nie, kiełbaska i szaszłyk. Szaszłyk.
Số xe phò.
Hmm.
Ile to jest dziesięć tysięcy?
piętnaście groszy.
Nie.
Mhm. Nie, złoty pięćdziesiąt.
No.
Dla ziemniaka.
Dwa.
Kurczak top.
Ostatnia noc na Ha Giang Loopie. Bardzo party miejsce, ale my dzisiaj mniej party, bo ogarniamy dalsze kroki.
A few moments later.
Popularnym napojem w Wietnamie jest coś takiego, co się nazywa Happy Water. I ten Happy Water to jest po prostu napój kukurydziany. Na trawienie.
Haha, niedobre! I mocne!
Nie dla nas melanż dzisiaj.
Nie, nie, już, już nam wystarczy. Już nie mamy dwudziestu trzech lat. Ej, to wygląda jak krowoświnia.
Niesamowite jest to, że w jednym momencie jesteśmy w lesie i na wzgórzach, a chwilę później stoisz sobie w środku pola ryżowego, zielonego i puszystego jak dywan. Opowiedz przygodę swoją.
Nic, no, był tam taki dwulatek, który nam pokazał faka.
Jak go pokazał?
<laughs> Jeszcze jechaliśmy ją całą drogę. Zazwyczaj dzieci nam po prostu machają i wołają hello, hello. I my też im machamy, a ten koleś jakby patrzył nam w oczy.
Z taką nienawiścią. Tam ewidentnie jakieś ku... były rodzinne niesnaski z białymi chyba. Z pokolenia na pokolenie, bo...
On ma dwa lata, serio.
Co za ty. Ale ogólnie mówiłem, ludzie są mili, no, w większości. To był pewnie jakiś z poprawczaka dzieciak, no.
Dwulatek. Tam jest mokro.
Szybko zaczął. I na tym kończy się nasza e, Ha Giang Loopowa przygoda.
Hmm.
E, najsilniejsze uczucie, jakie mam w tym momencie związane z tym, to boląca dupa.
Boli dupa i to na dwa sposoby u mnie.
W środku, tak?
Boli mnie dupa dlatego, że było twardo, a druga, że boli mnie dupa, że już kończymy tego Ha Giang Loopa, bo był super.
O.
Ból dupy.
O, no pięknie powiedziane. Ale może jakieś podsumowanie. A zanim będzie podsumowanie, to zostawcie subskrypcję i tam na dole też jest w komentarzu link do Instagrama. Ale co, za skuter płaciliśmy, zapłaciliśmy łącznie na cztery dni dwa miliony, czyli dwieście sześćdziesiąt złotych z ubezpieczeniem. Co mogło być tanie, ale ten jest taki większy, szybszy, trochę bardziej zwinny i taki chcieliśmy.
Czy uważasz w ogóle, że Ha Giang Loop jest niebezpieczny? Bo to jest bardzo popularna opinia o Ha Giang Loopu.
Jest niebezpieczny, jeżeli wsiada się na przykład pierwszy albo trzeci raz na motor czy tam skuter.
No ale jest trochę jakby...
Ale jest ogólnie tak, jak jesteś parówą, to myślę, że łatwo się wyjechać, no.
Jest dużo zakrętów takich ostrych.
Do zakrętów wyjeżdżają samochody, też trzeba być ciągle skupionym.
Ogromne.
Kurde, też to nie jest to jakiś, nie jest to pojebane jakieś takie, no. Jak niektórzy mówili, że Jezu, w ogóle Koniec świata. No to nie, to nie jest to koniec świata. Jest to po prostu wymagająca trasa, no. Nie jest to też jechanie prosto cały czas.
Widoczki top, no dziesięć na dziesięć, najlepsze, nie wiem, w sumie, bo gdybyśmy nie wrócili właśnie z Nepalu, <laughs> z Himalajów, powiedziałam, że najlepsze jakie widzieliśmy, ale w sumie Nepal też był super. Więc ciężko powiedzieć. Jeden z lepszych jak widzieliśmy.
Bardzo łatwo jest znaleźć e, noclegi na szlaku, nie trzeba nic rezerwować. Gdzieś kosztowały między dwadzieścia a czterdzieści złotych za noc za pokój, te trzy spania nasze. Jedzenie też dosyć tanie, więc ogólnie to nie jest żaden, żadna skomplikowana akcja.
Great, thank you.
I... I tak wygląda nasze pożegnalne jedzenie w Ha Giangu.
Bardzo dobre jedzenie na trasie.
Więc totalna polecajka. Jeżeli jakieś pytania się pojawią co do tego, to można w komentarzu pisać, będziemy odpowiadać. Na Instagramie tak samo. Elo!